Tak na początek, jak pan oceni, jak pan podsumuje całą pracę Fernando Santosa, ten wybór, to co się wydarzyło przez tę jego kadencję?
Negatywnie, no bardzo negatywnie. Muszę powiedzieć, że, że, że już nie chodzi o to, bo ja uważam, że jak jest dobra drużyna, to prawie z każdym trenerem można wygrać i każdy trener pomoże. Natomiast tutaj jest tak, że trener, trener absolutnie ślizgał się przez pół roku czy przez sześć miesięcy, przyjeżdżał do Polski tylko wtedy, kiedy miał jakiś obowiązek, nie traktował pracę poważnie. Według mnie, według mnie myślał, że myślał, że, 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 że sobie poradzi z tym swoim C V. Nie, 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 nie zdiagnozował problemu, problemu dobrze. Do tego piłkarze nasi, ta drużyna jest troszeczkę taka według mnie wypalona. Nie widać entuzjazmu w tej drużynie. Jakby tak policzyć, jak wychodzą na boisko, to mają ponad tysiąc meczów wszyscy razem, czyli, czyli to jest bardzo dużo. Nie widać takiej, takiej, takiej iskry w oczach, nie widać chęci, chcemy wygrać za wszelką cenę. To, co było w dwa tysiące szesnastym, osiemnastym, czternastym, ta drużyna musi zostać odmłodzona i wystarczy pomyśleć, wystarczy pomyśleć, że w dwa tysiące szesnastym roku ta drużyna no, na kluczowych pozycjach miała tych samych zawodników, co miała teraz. No to, to tak, nie, tak się nie da. No to czasami, czasami trzeba mieć odwagę, zrobić pewne, pewne, pełne, pewne zmiany. No, pff, muszę powiedzieć, że nie znał zawodników, poza tym jego sposób bycia, no, przykro to stwierdzić, ale jego sposób bycia no, nie pasował do, do, do nas, do naszej mentalności, do naszej krytyki, do naszych piłkarzy i no, poniósł konsekwencje, nie jest już trenerem reprezentacji. Przyjdzie ktoś inny, będzie miał cztery miesiące czasu, żeby przygotować, sześć miesięcy czasu, żeby przygotować baraże, bo nie oszukujmy się, no tylko cud może spowodować, że my wyjdziemy z grupy na drugim, na drugim miejscu. Natomiast trzeba się przygotować do baraży, które nie są baraży, barażami mundialowymi, będą troszeczkę inne, bo, bo pierwszy mecz będziemy grali ze Estonią albo z Walią u siebie, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, czyli jest szansa, jest szansa, że można to przejść. Jeżeli będziemy mieli szczęście w losowaniu, że drugi mecz też zagramy u siebie, no to będziemy grali z drużyną średniej europejskiej klasy, a nie z jakimś tam wielkim tuzem. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A jak pan dzisiaj patrzy na wybór nowego szkoleniowca? Też pan jest tego zdania, co Cezary Kulesza i praktycznie większość Polski, że musi to być Polak, musi to być osoba dobrze znająca naszych piłkarzy, naszą mentalność?
To jest, to jest fajna zagadka, oczywiście, oczywiście tak myślę, tylko to jest fajna zagadka, bo pół roku temu wszyscy mówili, że tylko obcokrajowiec, bo Polacy nie. Teraz po pół roku wszyscy mówią tylko Polacy, nie obcokrajowiec, że my tak od ściany do ściany się odbijamy. Ja uważam tak, że żaden, żaden trener nie pomoże tej drużynie, jeżeli ta drużyna sama nie będzie chciała sobie e, pomóc, a ja mówię, w tym widzę za mały, za mały entuzjazm. Ten entuzjazm tworzą zawodnicy, ich podejście, ich chęć. Ja to sam przeżyłem i to czułem i wyczułem w tej reprezentacji, kiedy byłem prezesem, bo ja można powiedzieć, oprócz tego, że byłem prezesem, to byłem prawie takim dyrektorem tej reprezentacji. Byłem na wszystkich treningach, oglądałem wszystkie spotkania, byłem na treningach, lubiłem sobie wieczorem czasami pójść z trenerem każdym na kawę, pogadać o tym, co jest, co nie jest. Oczywiście kartki, kartki nikomu nie dawałem, bo, bo, bo nie o to chodzi, ale, ale byłem z tą drużyną i widziałem, że ta drużyna gdzieś tak trochę się wypala. I to widać na boisku, że ta drużyna się wypala. Proszę wziąć pod uwagę Lewandowskiego. Lewandowski dzisiaj ma trzydzieści pięć lat.
I żeby zaczął strzelać bramki, to w dwa tysiące czternastym roku Nawałka doszedł do wniosku, że musi mu dać drugiego, nap- drugiego napastnika. Zaczęli grać razem z Milikiem. Po dziewięciu latach, kiedy ma dziewięć lat więcej, my gramy w piłkę samym Lewandowskim z przodu w ważnych meczach. No, to, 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 nie jest, to nie jest dobre. Gramy Grzegorz Krychowiak, fajny piłkarz, ja go lubię, ja go szanuję, fajny, fantastyczny chłopak, ale on na swojej pozycji, którą gra, wywiera duży wpływ na drużynę. Jeżeli drużyna ma być uzależniona od niego, no to wiadomo, to nie jest to piłka do przodu, nie jest to piłka, nie jest to piłka, której się atakuje, której się wysokim pressingiem, a to jest to piłka ty do mnie, ja do ciebie, podanie do tyłu. Trzeba, trzeba, no niestety, no trzeba pewne kroki podjąć i przy, musi przyjść trener, który z tej drużyny wyzwoli troszeczkę yy, nowe jakieś cechy wolicjonalne, który, który będzie chciał tą drużynę troszeczkę zmienić. No, ja mówię, mi, mi szkoda, mi szkoda naprawdę z Paulo Sousy, który nie miał szczęścia, nie miał szczęścia w meczu z Słowacją, bo to mogło zupełnie całkiem inaczej wyglądać. To był trener, który zmienił całkowicie mentalność. Na Hiszpanów w Hiszpanii wyszedł z, e, z mm, Moderem, Moderem, Kozłowskim w drugiej połowie, Jóźwiakiem, e, e, Puchaczem na, na lewej, na lewej obronie, prawda?
Moderem, Klichem.
I absolutnie się nie bał i ten jego entuzjazm, taka gra do przodu udzielała się też drużynie, drużynie się to podobało. Później stało się jak się stało. Były wybory, przyszedł nowy prezes, przyszedł nowy związek, z nowym związkiem nie miał już takich kontaktów, jakie, jakie, jakie miał. Stało się to, co się stało i później były, że tak powiem, jeden trener po drugim, jeden trener po drugim, jeden trener po drugim. Co teraz się stanie, nie wiem. No, różne, widzę, że tam dywagujecie i różne nazwiska mówicie, natomiast co, co, co jest w głowie Czarka, to, to, to nie mam pojęcia.
A jak pan by porównał tych takich dwóch kandydatów, no bo nam się wydaje, że to będzie albo Michał Probierz, albo Marek Papszun. Gdzie pan by widział atuty jednego i drugiego?
Jeszcze Jan Urban chyba, panie prezesie, nie wiem. To, to, to będą te trzy nazwiska.
No to znaczy, atuty, znaczy, znaczy moje zdanie, moje zdanie jest takie, że atuty, atuty mają troszeczkę wszyscy, wszyscy trzej.
Kto, kto byłby faworytem?
Tylko tak, w przypadku Papszuna i w przypadku Probierza to, to ich tych, to ja mówię, media, dziennikarze ich pozabijacie <laughs> na samym początku. Jak wybierze Papszuna, to będziecie powiedzieli, dlaczego Papszun, przecież Papszun był tylko w Rakowie, Papszun nie ma jeszcze żadnego wielkiego doświadczenia, żadnego doświadczenia i tak dalej, i tak dalej. Co, co jest nieprawdą. Poza tym to, co jest atutem Papszuna, co to jest atutem Papszuna, to w reprezentacji nie odgrywa wielką rolę, bo ktoś mówi, że ma twardą rękę, że twardą... Santos też miał twardą rękę. W reprezentacji trzeba mieć komunikację, wzbudzać entuzjazm, wyzwolić jakieś dodatkowe cechy od piłkarzy. Nie ma czasu na treningi, jest tylko czasem na konsultacje, na dyskusję. Dlatego to się nazywa selekcjoner, a nie trener. Natomiast jak będzie Papszun, to połowa, połowa ludzi nie będzie zadowolona. Jak będzie Probierz, to następna połowa będzie niezadowolona, że jest Probierz. Nazwisko Urbana pewnie by, po, by spowodowało, że na początku wszyscy nabiorą wody, wody w ustach, no bo Janka nie można nie lubić, Janek ma odpowiednie doświadczenie i wydaje mi się, generowałby mniej, mniej tak zwanej negatywnej, negatywnej jakiejś opinii na samym początku, bo zarówno w przypadku Papszuna, jak i Probierza będą, będą argumenty za i przeciw. Nie wiem, kogo wybierze Czarek. Wydaje mi się, wydaje mi się, że prezes, jeżeli miałby wybrać z tych dwóch, to mu bliżej będzie do, do Probierza i jeżeli tak zrobi, to to trzeba mu, trzeba mu zaufać. Mam nadzieję, że będzie miał szczęście. No Probierz też ileś yy, razy na tych ławkach trenerskich był, trenował wiele, yy, wiele drużyn, ma odpowiednie doświadczenie, lubi młodzież, chociaż nie za bardzo, bo w tej Krakowie specjalnie tej młodzieży nie, nie wpuszczał na boisko, no ale Papszun to w ogóle młodzieży nie wpuszczał, był jedyny trener, który ze swoją drużyną nie wykonał limitu, limitu obca. Natomiast ta drużyna ma potrzebę świeżej krwi i takich decyzji bardzo ważnych. Zostawiamy Lewandowskiego, bo o Lewandowskim trzeba dwa słowa powiedzieć. Panowie, Lewandowski jeszcze w tej reprezentacji może nastrzelać bramek, można nastrzelać bramek i można wygrać dużo meczów, tylko musi być odpowiednio to wszystko wokół niego dosta, dostawiam jakieś dyskusje, czy on ma być kapitanem, czy nie ma być kapitanem. Typowo nasze, nasze polskie piekiełko, ale nie zapomnijmy, że nawet w tych ostatnich dwóch meczach dwie bramki, któreśmy strzelili, to strzelił Robert, to strzelił Robert Lewandowski. Jeszcze Roberta można wykorzystać, Robert jeszcze w tej reprezentacji może dużo dać. Trzeba większą odpowiedzialność dać młodym zawodnikom, którzy nie mogą być tylko dodatkiem do, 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 dla weteranów, ale muszą stanowić o siłę tej drużyny. Mamy średnią europejską drużynę, która może zrobić dużo niespodzianek, która czasami zawodzi, tak jak to w tej, w tej chwili. Popełniliśmy błąd na początku eliminacji, bo myśleliśmy, że te eliminacje się same wygra, bo wszyscy mówili, nie, z tej grupy nie można nie wyjść. Z każdej grupy można nie wyjść, jak się źle gra. Tak samo myślał Santos i myślał, że przyjedzie do Polski dwa tygodnie przed każdym meczem, ogłosi kadrę, ogłosi zawodników, których nawet nie znał, bo to nawet po jego sposobie mówienia, po wymienianiu nazwiska, było wiadomo było, że, że, że zawodników specjalnie nie zna. Tak trochę od ściany do ściany chodził, raz tych, raz tamtych. Zobaczymy, co się stanie. No.
To jeszcze zanim do piłkarzy zadam jedno pytanie odnośnie trenerów, bo pamiętamy wybór Adama Nawałki, pamiętamy wybór Jerzego Brzęczka. To były takie nieoczywiste wybory. Dzisiaj widzi pan takiego kandydata?
Dlaczego, Dlaczego nieoczywiste?
No, powiedziałbym, nie byli to kandydaci, którzy zdobywali Mistrzostwo Polski, którzy byli aktualnie liderem tabeli, na podium i tak dalej, i tak dalej. Tylko Górnik chyba...
Bardzo mało selekcjonerów, bardzo mało selekcjonerów Europy reprezentacji to są tacy, którzy z klubami zdobywali tytuły mistrzów Europy i tak dalej, i tak dalej. To są sporadyczne przypadki, to są dwa zupełnie różne prawie zawody. Natomiast ja muszę powiedzieć, że w selekcjonera musi wiedzieć ten, kto go wybiera. Przez...
A pan kogo by wybrał?
Teraz?
Tak.
Hm. Jakby był wolny, to Skorżę. Jakby był wolny dzisiaj, to bym wybrał Skorżę, bo, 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 bo Skorża był pozytywnie oceniony przez wszystkich na samym początku. Natomiast wiadomo, że Skorża nie może być trenerem, bo, bo jest człowiekiem poważnym, bo ma kontrakt, bo pracuje, pracuje bardzo daleko, chyba w Japonii, jeżeli się nie mylę. Ma tam jeszcze kontrakt, także o, o, jego kandydatura w teorii w ogóle odpada.
A jak nie Skorża, to kto?
A jak nie Skorża, to, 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 to o tym będzie no, nos prezesa i wyczucie, i wyczucie prezesa. Proszę, proszę wziąć pod uwagę, że na Brzęczka wszyscy wylewają, e, że tak powiem, e, jakieś pomyje, a Brzęczek z wszystkich trenerów razem wziętych najwięcej punktów zrobił w eliminacji, a wcale takiej łatwej grupy, wcale takiej łatwej grupy nie miał. Później przez półtora roku dalej nie, się nie grało, było sto tysięcy innych rzeczy, które spowodowały, że, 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 że się musieliśmy rozstać. Natomiast pod tym względem eliminacji Brzęczek był niby nieoczywisty wybór, ale dwadzieścia pięć punktów zrobionych, najmniej straconych bramek ze wszystkich drużyn w eliminacjach w całej Europie, czyli, czyli nie było, nie było tak źle. Potem były pewne rzeczy, które, które spowodowały takie, a nie inne decyzje. Tak samo tutaj, no wybierzesz Papszuna, jak wybierzesz Papszuna, nie wiem, pojedziesz, wygrasz z Wyspami Owczymi, wygrasz z Mołdawią, będziesz walczył do końca, potem są baraże, będzie optymizm. Nie wyjdzie ci coś w Wyspach Owczych, to, to, to już będzie problem, czy to będzie Papszun, czy to będzie Probierz, czy to będzie ktokolwiek inny. Oczywiście jest też ciekawa kandydatura, kandydatura Jasia, Jasia Urbana, bo, bo, bo tutaj mamy do czynienia z zawodnikiem, który ma doświadczenie, który ma znakomite koneksje z piłkarzami, który umie z piłkarzami rozmawiać, a to w pracy selekcjonera wydaje mi się, wydaje mi się jest bardzo, bardzo ważne. Natomiast no, ja czasami tak muszę powiedzieć, że jest takie, widzę trochę takie pospolite strzelanie do, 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 do Probierza, którego tego nie rozumiem, bo, bo ja uważam, że Michał, Michał z Jagiellonią dwa razy chyba zdobył tytuł wicemistrza, już tam nawet miał możliwość wygrania i zdobycia tytułu mistrza Polski. Gdzieś tam w Pucharze Polski zaistniał i tak dalej, i tak dalej, ma odpowiednie doświadczenie. Papszun to sam, Papszun sam mówi, że chciałby trenować reprezentację, że to jest jego, to jest jego e, marzenie. Natomiast droga Papszuna też pokazuje, że reprezentacja musi być ułożona pod względem zarządzania i wielu innych rzeczy. Bo ci dam prosty przykład. W Rakowie Częstochowa wszyscy myśleli, że jak Papszun odejdzie, to nie będzie Rakowa. Odszedł Papszun, przyszedł nowy trener, który funkcjonuje w dobrze zorganizowanym klubu, gdzie jest dobry właściciel, gdzie jest dobre spojrzenie na klub, gdzie się piłkarzy yy, dobiera dobrych i nagle się okazało, że nowy, młody trener wszedł do rozgrywek grupowych konferencji, do drużyny grupowej Europy League, natomiast nie, nie wszedł yy, Papszun przez ostatnie dwa trzy lata. Także ja mówię, czy to będzie pan Marek, czy pan Michał, czy, czy, czy pan Janek, to i tak i tak nasze społeczeństwo będzie tak podzielone, będziemy się kłócili, a już po przegranym meczu to, to, to w ogóle będzie jazda taka, że
Wspomniał pan już o zawodnikach, o tym przerzuceniu odpowiedzialności na młodszych piłkarzy, o tym, jak wykorzystać Roberta. Tylko też patrzymy na przykład na pozycję Grzegorza Krychowiaka i z jednej strony możemy powiedzieć, że trzeba w jakiś sposób z niego zrezygnować i innych zawodników starszych, ale tak jak mój Kuba Wawrzyniak, no kiedy grali inni zawodnicy, czy Krystian Bielik, czy Damian Szymański, czy Karol Linetty na tej pozycji, to nikt nie wykorzystał tak stuprocentowo swojej szansy. W jaki sposób tę odpowiedzialność przerzucić i wyzwolić z tych zawodników to, co pokazują w klubie, bo często to są piłkarze inni w reprezentacji, inni w klubie.
Nie wiem, to jak ktoś... No tak, tak, tu ma pan absolutnie rację, że czasami ten, ten, ten poziom gry w reprezentacji i w drużynie, a to są dwie inne drużyny, dwie inne rzeczywistości. Natomiast ja bym tu nie powiedział, że jak ktoś nie gra na pozycji Krychowiaka, to nie wykorzystuje. Krychowiak z Hiszpanią nie grał, z Hiszpanią nie grał, a źle to nie, nie wyglądało. Natomiast w wszystkich pozostałych meczach grał. Oczywiście ja do niego nic nie mam, bo, bo, bo nawet w barażach pomógł nam z rzut karny ze Szwecją po akcji Krychowiaka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, ja uważam, ja uważam, że ta drużyna ma potrzebę grać inaczej w piłkę. Żeby grać inaczej w piłkę, tak to się mówi. Nie można ciągle tymi samymi zawodnikami grać inaczej. Tymi samymi zawodnikami grasz tak, jak grałeś przez ostatnie cztery pięć lat. I to jest rola trenera. Nie, nie moja. Ja, ja muszę powiedzieć też, że ja bym też chciał, żeby w tej reprezentacji powiało troszeczkę taką, można powiedzieć, nowością, młodością. Uważam, że jakby reprezentacja Polski przegrała z Albanią albo przegrała z Republiką Czech, a grałaby drużyna inna, młodsza, byłoby więcej walki na boisku i tak dalej, i tak dalej, że przeniesienie tej odpowiedzialności na, na, na barki młodych zawodników, to, to inaczej byśmy też to oceniali niż w tej chwili.
A co miał takiego Adam Nawałka, że on potrafił wyzwolić z zawodników to, co mieli w sobie najlepszego? Nawet jak nie pokazywali tego w klubie, to przyjeżdżali na kadrę i tutaj grali zupełnie inaczej. Nawet Grosik był takim przykładem. Czasem w klubie nie grał albo szło mu gorzej, przyjeżdża na kadrę, gra super. Znalazł sobie Mączyńskiego. Co on miał takiego, że jednak no, potrafił to wszystko przełożyć na reprezentację?
Troszeczkę się tu z panem akurat nie zgodził, bo w tej pierwszym epoce Adama Nawałki to prawie wszyscy zawodnicy, którzy wtedy grali, to była ta najlepsza reprezentacja, to wszyscy w klubie grali, mieli dobry moment.
Większość była w topowym swoim momencie, tak.
A, natomiast potem w tym drugim już, w drugim rozdaniu, gdzie było dwa tysiące osiemnasty roku, pamiętamy tę te, te zmiana Błaszczykowski za Grosickiego i tak dalej, i tak dalej. W pierwszym meczu z, z Senegalem grali piłkarze, którzy w klubie już nie grali, Milik po kontuzji i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam się troszeczkęśmy pogubili, natomiast Natomiast Adam Nawałka, no Adam Nawałka to był właśnie trener, który kapitalna komunikacja, kapitalne yy, relacje yy, z piłkarzami, piłkarze, yy, piłka, piłkarze wygłodzeni, dobre, dobra atmosfera wokół reprezentacji, wszystko dopięte na ostatni guzik, jeżeli chodzi o przygotowanie, rola P Z P N u i, wokół drużyny taka, że, że, że aż było przyjemnie patrzeć. Pamiętacie wtedy, że wtedy też było bardzo dużo tych takich filmików, nie filmików, pokazanie tej reprezentacji od, od środka. Dzisiaj jest tego dużo, dużo mniej. Poza tym, no, powiedziałbym, każdy z tych zawodników miał takie, można powiedzieć, spojrzenie tygrysa. Każdy chciał coś w tej reprezentacji osiągnąć, bo to jest najważniejsze. No, reprezentacja Polski to dla zawodnika polskiego jest najważniejszym e, rzeczą. To, co powoduje, że zostaniesz w historii zapisany. Bo to, że, to, że wygrasz pięć tytułów we Włoszech, czy, czy, czy Champions League we Włoszech, czy, czy w Niemczech, czy w Hiszpanii, to jest wszystko dobre, jeżeli chodzi o, o, o twoje C V, o twoje wspomnienia. Natomiast to, co zostaje w pamięci kibiców, to jest to, co zrobili dla reprezentacji, reprezentacji Polski. Nawałka miał znakomity okres i dobrze prowadził reprezentację. Jurek do pewnego momentu też wszystko pasowało. Michniewicz, Michniewicz, jakbyśmy spojrzeli na Michniewicza, Michniewicz się, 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 się wykończył, bo jak gdyby chciał, chciał być nie tylko trenerem, ale też, że tak powiem, popełniono pewne błędy. Wszystko zaczęło się od, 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 od konferencji, którą źle przygotowano, przedstawiającego Michniewicza, prawda? Później ta słynna czterdzieści pięćdziesiąt milionów, to jest jakaś w ogóle żart, jakaś komedia, jakaś w ogóle rzecz, której absolutnie nie rozumiem, że może się spotkać premier z drużyną bez obecności prezesa związku i prezes związku o tym nic nie wie. To jest w ogóle jakaś <laughs> rzecz niespotykana w ogóle. I to spowodowało, że to ciążyło też gdzieś na, na Michniewiczu. No później Santosa to, to zostawmy w świętym spokoju, bo, bo, bo Santos właściwie przede wszystkim uważał nas za podludzi troszeczkę i Polaków, bo stwierdzenie na samym początku, że ja tutaj dzisiaj będę Polakami, Polakiem, będziecie się ze mną musieli męczyć, przyzwyczaić do mojej twarzy, będziecie mnie widzieli na dzień dobry na wszystkich meczach i będę po Warszawie chodził, a, a w rzeczywistości okazało się, że, że prawie nigdy w tej Warszawie go nie było, ale zostawmy już, nie, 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 nie wróci już do Portugalii, także zajmiemy się przyszłością. A co będzie z przyszłością, zobaczymy po wyborze selekcjonera.